It's me again. Nastąpiła taka sytuacja, że wyprowadzam się do Gdańska 8 lutego. I tak, dzisiaj jest 6 luty. Miałam dużo rzeczy do ogarnięcia, bo w sumie wróciłam z Gdańska z tego ostatniego filmiku, co wam nagrywałam. Którego ja wróciłam? 31 jakoś. I no, teraz minął tydzień i się wyprowadzam. Musiałam załatwić książeczkę sanepidowską, którą idę jej odebrać jutro. Naprawić telefon, bo mi się zbił, miałam całą szybkę zbitą, w sensie wyświetlacz. Zapowiada się ciekawie, no. Mam walizkę i torbę, plecak i nerkę. Jestem na Kaliskiej i tu jest ogólnie tak wszystko rozbudowane strasznie, że żeby przejść na peron piąty na przykład z trzeciego, to się trzeba tak nagimnastykować, że to jest jakaś przesada. Ale stwierdzałam, że jestem całkiem silna. Just saying. Pusto tutaj. Trochę scary. Mam nadzieję, że przeżyję. Trzymajcie kciuki. Slay.
Do zobaczenia.
Ja już w Gdańsku. Dzisiaj jest Fame MMA 20. Muszę iść do Biedry, kupić jakieś rzeczy i napoje. Miałam rozmowę o pracę i wyszło dobrze. Możliwe, że z Marysią będziemy mieli tą samą pracę, więc git. I w poniedziałek mamy spotkanie, dzisiaj jest sobota, w poniedziałek mamy spotkanie na 9:15. Taki dzień z pracownikiem, żeby zobaczyć, jak to wygląda, więc możecie trzymać kciuki. Przypomniała mi się sytuacja, że jak byłam na rozmowie o pracy, to ten menadżer powiedział mi, że ma dziecko. Ja chciałam do niego powiedzieć slay girl, ale na szczęście się powstrzymałam, powiedziałam, że super.
Już kupiłem i mam nadzieję kupić jeszcze więcej. Ale dzisiaj.
Jeszcze raz powtórka.
Na powtórka. W międzyczasie widzieliśmy, jak piękna akcja. Jeszcze raz.
Kluczowy moment tego, prawda, już przewaga. Jednopunktowa.
Kurwa, nie. Widzę, kurwa, poleruję. Jezus Maria, jakie dożywotne. To znaczy kłopoty. Ja swoje zrobiłem, jak ci idzie?
Pod górę nie widzisz?
Stary, ci jedno sadełko zaraz pokona, ty. Kurwa, dawaj, walcz z nim, nie? Kurwa, plądracji, ty o jedzenia nie ma. Lepiej nie będzie.
Co?
To jest skupienie To jest skupienie.
Nie, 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 nie ma szans, nie ma szans.
Nie ma opcji, ale się kurwa się...
Ja perfekcyjnie to pokroiłem.
Będziesz już żuł, kurwa. Jak mordaklejkę, kurwa.
A makaron ty zrobisz?
Co ty kurwa będziesz robił w tym czasie? Nie gadaj że my po tym swoim żureczku, kurwa, tutaj. Czy to jeszcze zupa? Zupa, czy to pomyje, czy to chuj?
Lepiej makarony dla Martyny, nie.
No nie kurwa, ryż. Ej, lubisz z ryżem?
Martyna.
Dwa, widzisz to?
Ej, weźcie się ładnie uśmiechnijcie. I miniaturka jest git. Gwiazdy, gwiazdy.
Dupę wyłączamy, na wyświetleń.
O, no, dobra, dobra.
Ale będą memy.
Ale, Jeszcze się ciki zle, nie?
Czego się nie robi dla wyświetleń.
Czego się nie robi, żeby jeździć BMW jak Ginold.
Nie wiem. Nie wiem, czego się nie...
Ej, weźcie wypnij jeszcze raz, bo zooma zrobię.
Nie musisz, kurwa, nie musisz!
Ej, czekaj, bo się w kadrze nie mieści.
Nie musisz, to bez zooma tak wygląda!
W kadrze się nie mieścisz, na szerokokątnym człowieku.
Się w to zmniejsz ten...
No podmuchaj jeszcze na pamięć.
Stań bliżej, bo nie grzejesz!
Ja jestem.
A kurwa, widzisz tą parę? Człowieku.
Ja pierdolę.
Ej, sos już gotowy, a ten twój kurwa żurek dalej tu stoi. To oczy? Wygląda jak Spider-Man.
No niszczysz, tam były niefajne oczy.
Piękny żur. Kawał żura.
Państwo.
Powiedz Jasper Slay. Jasper Slay. Aż mi się przypomniała ta zagrywka, jak Bandura na gardło nałożył. Pokaż. Nie perfekt.
A, bo jakby tak nie było, to by nie
Mhm. Chicken wing, chicken wing. No to.
Tego to wywalę.
Adios. A to ładnie wygląda w tym kadrze. Co najmniej jakby wszystko szło dobrze z planem.
Nadal będziemy mówić o ważnych sprawach w piosenkach, które komponuję.
Influencerka. Już nagrywa. Dzisiaj jestem nieogarnięty, włosy roztrzepane.
Co?
Osobiście. Mówię to z taką pewnością, jaką może mieć
Czy Marysia też mówi.
Jak oceniasz?
Bardzo dobrze, oceniam 10 na 10. Myślę, że urodziłaś się z takim skillem od urodzenia. Urodziłaś się z takim skillem od urodzenia.
Takie?
Mhm. Marysia ziemniaki approved? To dobrze.
Ostatnia łyżka.
<laughs> Wyliczone wszystko, calculate.
Wrócić do tego, co nigdy nie powinno było się wydarzyć. Chodzi o muzykę. Słyszeliśmy fajerwerki.
Co się odwracasz?
Powinieneś uczyć.
Dobra. Co ty?
Stary, wiesz ile to jest z układania?
Minecrafta sobie zakupił?
Nie.
Myślałem, że ty jakiś samochód kupiłeś.
Ta, samochody to jeszcze przyjdą.
6 plus.
Czy mi się wydaje, czy coś tutaj masz?
Przynajmniej ci nie zdechnie ten kwiatek.
A nie, to numer seryjny. Chociaż mi nie zdechnie kwiatek, podlewać nie będzie trzeba.
Nie pamiętam.
Stary, to kosztowało 13 zł, to 15.
Wiele wyjaśni.
Nie widzę ilości części. Stary.
Pewnie w dwóch częściach przyjechałem.
W dwóch częściach. Na pół. O kurczę, ufelek.
A, to dlatego masz te 100 części. <laughs> Kurwa. <laughs> Co to kurwa jest?
O, mamy!
Było to widać? Na kamerze?
Było, no.
Ej stary, ja myślałem...
Przesada.
Stary, ty wreszcie do tego momentu dojdziesz.
A weź to rozczytaj!
I co, w jakie miejsce?
No, ale będzie nerwów przy tym, ja już coś czuję, że coś poleci w ścianę, nie?
Ja myślę, że to będzie takie z puzzlami. Pierwszy tydzień układania, później to będzie... Adaśko powie, że...
Po jednym, po jednym.
Adaśko powie, pierdziele, nie będę robił.
Nie, szybko ułożyłem, szybko akurat puzzle ułożyłem.
Czy w Holandii? W Holandii to ty kurwa nawet ich nie układałeś po tygodniu, tylko ja sam siedziałem z latarką w zębach.
A, w Holandii to nie, w Holandii to nie. No bo się założyłeś z Marysią.
No i prawie bym wygrał, bo mało zostało. Wracamy z Magdą i Damianem.
Puzli nie ma na stole.
O, pa, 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 pa. Na kabel.
To świecić będzie. Ale bajera.
Fancy.
Masz coś takiego? I teraz te czerwone, żeby tu wsadzić.
Co? No, ale to będzie nerwów.
To Daszko będzie siedział.
Liczył klocki.
No.
1, 2, 3. O, tu.
No, bez kitu.
Gorzej będzie to na środku, bo jeszcze z tej strony.
Z linijką.
No.
Miałem coś innego na myśli, widząc, nie wiem, tam chyba z 1000 części, nie? O, będzie wesoło.
Widzenia. Myślę, że ty musisz wziąć urlop na tydzień.
A? Tydzień? Nie, z dwa.
L4.
Przesada. Ej, wracamy?
Nie no, najpierw łóż. A, bo ty testować będziesz.
O Jezu. Ty też.
Ja?
Jest good.
Będzie miał książulot.
No, to zdarza.
Ale odlot.
Ale dosłownie.
Dosłownie!
Jakie to jest? Ej, to jest to, co patrzyłyśmy, to jest ten
To jest to nowe.
No tak.
smoczowoc nowy. Wow. So crazy. Ej, ale pachnie tak, jak mydło pachnie. Serio.
Coraz lepiej. A ty, Klaudia, jaki chcesz?
On teraz nagrywa.
Ja nie wiem. Mieszanka. Cyk. Książulo.
Nie mogę z tej kamery.
Przyzwyczaj się. Dobra.
Co?
Dobra.
Dobre?
No.
Dobre jest, dobre.
A ty jakiego miałeś tym barka? Opinię? Czy...
Tak.
A, okej, no to ty musisz powiedzieć swoją opinię.
Bardzo dobre.
Bardzo dobre. Approved.
1 na 10.
<laughs> Miałam to powiedzieć. 8 na 10. Chyba jedno z lepszych to ma być, tylko to było też lepsze. No powiedz coś więcej, wykaż się.
Ja bym dał 9 na 10, bardzo dobre.
No, 9 na 10 już.
Jeszcze czekaj, bąbelkę trzeba spróbować.
No, bąbelka spróbuję. Słodkie takie, dobre.
Dobre.
Dobre, no.
No.
Dobre, no, dobre, no. No.
Nie ma takiego płytkiego smaku. <laughs>
Tak, no, teraz testuję.
Polski smak. Ten bark dobry.
Tak.
Żeby nie było takie drogie, mógłbym to pić na co dzień.
Ej, dobra.
Tak, masz rację, no.
Może jakiś sponsor, coś takiego?
Serio jedno z lepszych.
Tak, może jakiś sponsor, o żabka, sponsor us, please.
<laughs> Chętnie przygarniemy.
Tak, chętnie przygarniemy, no.
Będę degustował.
Tak, dokładnie.
Dobra.
No.
No, jest mega.
Wolę to.
Ocena?
9 na 10.
O, nice.